Czcigodny księże Tomaszu, koncelebrujący tą najświętszą ofiarę, czcigodni księża, którzy w pierwszy piątek miesiąca przygotowujecie wiernych pragnących uzyskać stan łaski uświęcającej poprzez spowiedź do przeżywania tej ofiary. Wy, siostry i bracia, którzy uczestniczycie w tej Eucharystii, jak również i wy, którzy łączycie się poprzez pośrednictwo transmisji internetowej w tej świętej Eucharystii. Akurat dzisiaj, poranek pierwszego piątku miesiąca, adwentowego pierwszego piątku miesiąca, to rzeczywiście jest tak, że nawet gdyby Pan Jezus przyszedł do nas i odwołał się do naszej wiary, niech ci się stanie według tego, jak wierzysz, to najprawdopodobniej by się to dokonało. Dlatego, że dzisiaj wyrażamy swoją wiarę, która nie dotyczy tylko dzisiejszego poranka, ale jest ukształtowana w nas przez regularne, okresowe przystępowanie do spowiedzi świętej i przystępowanie do Komunii Świętej. Miesiąc różnie bywa. Są różne historie w naszym życiu i czasem możemy go zaliczyć, ten upływający miesiąc, do udanych, czasem do mniej udanych, czasem do fatalnych, których się wstydzimy i w ogóle nie chcielibyśmy do tego w życiu wracać. Ale kiedy przychodzi pierwszy piątek miesiąca, to jakoś odzywa się w nas, rezonuje to przekonanie, które budzi w nas wiara i które budzi w nas zachęta. Zachęta do przeżywania praktyki pierwszego piątku miesiąca, żeby jednak mimo wszystko ze spowiedzi świętej skorzystać, żeby stan ducha w sobie odnowić, żeby zaprosić Chrystusa, którego czasem usuwamy, konsekwentnie usuwamy z naszego życia, żeby go na powrót zaprosić do naszego serca i żeby On tutaj zamieszkał. Czyli doświadczamy czegoś takiego, co się dokonało w scenie opisanej przez dzisiejszy fragment Ewangelii. Niewidomi proszą o to, żeby dokonał się cud w ich życiu i żeby mogli otworzyć swoje oczy i żeby mogli widzieć. Chrystus zwleka i dopiero w domu, przy tym osobistym spotkaniu z nimi, kiedy no, rozumiemy, że jest troszkę większa intymność, można ze sobą spokojnie porozmawiać, można wymienić myśli, można zadać określone pytanie, można odwołać się do wnętrza. Niech wedle waszej wiary wam się stanie.
Jeśli jest taki w miesiącu, jest taki poranek albo jest taki wieczór, w którym możemy się odwołać swobodnie i spokojnie i bez lęku do naszej wiary i Chrystus może się dokonać, odwołać do naszej wiary, żeby dokonać w naszym życiu określonego cudu, to wiedzeni tą pociechą, tym umocnieniem, tą otuchą, patrzmy z nadzieją na następne ranki i następne popołudnia i następne wieczory naszego życia. Wzbudzajmy naszą wiarę i przyjmujmy łaski, których Pan Bóg chce nam udzielić. Przychodzimy na Eucharystię. Eucharystia jest rzeczywiście cudem. Jest cudem dlatego, że odmienia tydzień naszego życia. Jeśli decydujemy się przychodzić na Eucharystię niedzielną, to wtedy przez samo uczestnictwo w tej Eucharystii tydzień jakoś, mam nadzieję, że odczuwamy to wszyscy, że on staje się odmienny i ten dzień, kiedy uczestniczymy w Eucharystii, staje się wyjątkowy. Staje się z większym ukierunkowaniem na drugiego człowieka. Staje się z większym ukierunkowaniem na chwałę, którą powinniśmy oddawać Panu Bogu. Nie jesteśmy już tak bardzo pogrążeni w codzienności, tylko jesteśmy w stanie stworzyć dla siebie bardziej dalekosiężną, bardziej sięgającą dalej perspektywę dotyczącą spotkania z Bogiem i życia wiecznego. Eucharystia jest cudem, dlatego że ona, jeśli przychodzi na nią człowiek wierzący, to nigdy nie powinna się człowiekowi znudzić. Nigdy nie powinna się człowiekowi Eucharystia dłużyć. O tym nas przekonywał wczoraj Carlo Acutis. On sam nie rezygnował z Eucharystii, tylko postanowił od pierwszego przyjęcia Komunii Świętej uczestniczyć w niedzielę, w, w, w każdy dzień w Eucharystii i to owocowało. To mu się nie nudziło ani nie dłużyło, tylko to owocowało nawróceniem jego matki w oparciu o spojrzenie na postawę syna, nawróceniem służącego z ich rodziny. Zatrudnili służącego, który był Hindusem i robił wszystko, co należy jako służący. Opiekował się dzieckiem, towarzyszył mu, rozmawiał z nim. Przekazywał mu to, co wydawało mu się najważniejszego, najwłaściwszego. A potem daje świadectwo o tym, że się naw- naw- nawrócił, doznał konwersji. Przeszedł w sensie religijnym z hinduizmu na katolicyzm. Dlaczego? Dlatego, że po prostu spotykał się codziennie z chłopcem, który codziennie chodził na Eucharystię.
To jest cud. Eucharystia jest cudem ze względu na to, że pokonujemy coś, co wydaje się jeszcze dzisiaj dla człowieka niemożliwe, a dla, a dla Boga jest to już od dawna możliwe, ciągle było możliwe. Znaczy chodzi o to, żebyśmy się połączyli z tymi, którzy żyli w innym czasie. Bo żeby się połączyć z tymi, którzy żyją w innej przestrzeni, no to to wiadomo, to już jest możliwe. Kamera, e, telebim i transmisję można przekazywać, można pokazywać ją milionom. To już się udało osiągnąć, chociaż wtedy, kiedy żyła święta siostra Faustyna, to się wydawało jeszcze marzeniem, albo jakimś pragnieniem, albo nieosiągalnym proroctwem. Chociaż ona już zapowiadała, że widzi taką, takie rozwiązanie, że jest obecna w kaplicy Ojca Świętego w Rzymie i jest jednocześnie obecna w kaplicy klasztornej w, w Krakowie. I to w czasie jej kanonizacji się dokonało. Dzięki możliwościom technicznym tych, którzy rejestrują dany przekaz obrazu i, i dźwięku i są go w stanie przekaz- przekazywać praktycznie rzecz biorąc równocześnie do różnych miejsc na świecie. Więc to połączenie z ludźmi, którzy żyją w, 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 w różnym obszarze przestrzeni, to już jest dla nas dostępne, ale teraz połączyć się z tymi, którzy żyli w różnym czasie, no to wydaje się jeszcze abstrakcją albo utopią. Natomiast dla Pana Boga nie jest niemożliwe. Święty Jan Paweł drugi w encyklice Ecclesia de Eucharistia pisał o tym, że msza święta jest tajemniczą równoczesnością. Tajemniczą równoczesnością, czyli że my, uczestnicząc we mszy świętej i kapłan odprawiając Eucharystię, jakby uobecniamy, przywołujemy to, co się dokonało czternastego Nizan trzydziestego trzeciego roku, czyli wtedy, kiedy Pan Jezus odprawiał, właściwie uczestniczył w Passze, w uczcie paschalnej i jednocześnie odprawiał z apostołami pierwszą mszę świętą. My to uobecniamy, ale to jeszcze słabo do nas dociera wtedy, kiedy sobie w ten sposób tą prawdę postrzegamy. Natomiast najmocniej do nas dociera wtedy, kiedy sobie uświadamiamy, że Pan Jezus wtedy, kiedy odprawiał pierwszą mszę świętą w wieczerniku, widział wszystkich nas. Widział wszystkich kapłanów wszystkich czasów, którzy korzystając z władzy i z mocy udzielonych przez Niego święceń, odprawiają Eucharystię we wszystkich zakątkach świata. I widział wszystkich wiernych, nas również dzisiaj, w adwentowy pierwszy piątek przychodzących na Eucharystię. Widział wszystkich ich, którzy z wiarą przychodzą na Eucharystię i chcą korzystać z tego dobra, które przez swoją mękę i poprzez swoje zmartwychwstanie wysłużył. To jest największy cud. I coś, co dla człowieka ciągle jest jeszcze niemożliwe. Człowiek z jakimś niepokojem, z pokorą, ale, ale też z wielkim pragnieniem myśli, żeby taka możliwość połączenia z tymi, którzy żyli w różnym czasie, żeby się dokonała, to dla Pana Boga jest możliwe. To właściwie, szczerze mówiąc, jest zapisane w dzisiejszej liturgii słowa, bo to już nie tylko to, co czytamy w pierwszym czytaniu, że w, w tych czasach, które zapowiada prorok Izajasz, czyli w tych czasach mesjańskich, odmienionych przez odkupienie ze strony Jezusa Chrystusa, będzie w ten sposób, że, og- że lasy libańskie, lasy libańskie będą jak ogród, że spadnie ich ranga. Las libański to jest absolutnie cudowna sprawa. Potężne, rozłożyste drzewo, trwałe drzewo, drzewo pożądane przez Fenicjan i przez Egipcjan, drzewo, z którego wykonywano maszty do okrętów, ale jednocześnie budowano pałace albo świątynie, między innymi świątynię Salomona. Że to drzewo, które jest wymieniane w Biblii siedemdziesiąt razy, czyli częściej niż pszenica, która była podstawowym pokarmem, że to drzewo zostanie sprowadzone jakby do rangi ogrodu, niewielkiej przestrzeni, wobec tego, co się dokona w życiu człowieka wtedy, kiedy przyjdzie ten, który jest zapowiedziany. I że to będzie odmieniało jego samego, ale też będzie odmieniało wszystkich, wszystkich ludzi żyjących. To zwrócenie uwagi na to, że ten naród, do, do którego odnosi się prorok Izajasz, to jest, to jest naród począwszy od Abrahama i od Jakuba, czyli potężny, powszechny w wymiarze przestrzennym i jednocześnie potężny Powszechny w wymiarze czasowym. To dla wszystkich ich, którzy wierzą, dokonuje się ten właśnie cud uświęcenia i, i odnowienia całej ludzkości w świetle, w oczach łaski Bożej. No, uczestniczymy niewątpliwie w ogromnym cudzie i to właśnie Eucharystia, w której uczestniczymy, jest tą tajemnicą jednoczesności. Wchodzimy jakby do wieczernika za każdym razem, kiedy sprawujemy Eucharystię. I powinniśmy sobie to zawsze uświadamiać, że kapłan jest narzędziem, natomiast prawdziwym liturgiem, prawdziwym przewodniczącym liturgii, w której uczestniczymy, jest Chrystus. Amen.